Cześć wszystkim, z tej strony Joanna Kacprzak, a wysłuchacie podcastu Między nami autorkami, miejsca, w którym rozmawiamy między sobą od serca do serca, bez żadnych scenariuszy, bez spiny, po prostu jak wygląda nasze codzienne życie z pisaniem. A tematem dzisiejszego odcinka jest właśnie piszę, kiedy inni śpią, czyli jak pogodzić e, życie osobiste z pisaniem. A moją gościną dzisiaj jest Kinga Serafin, autorka, która już ma na swoim koncie dwie powieści obyczajowe, która łączy właśnie pisanie z życiem codziennym, ze swoimi pasjami, a jej książki są tak ciepłe i autentyczne jak ona sama. E, dlatego dzisiaj porozmawiamy właśnie na ten temat, jak to jest łączyć tak naprawdę to nasze życie i jak znaleźć te momenty dla swoich bliskich i na swoje również pasje. Cześć Kinga, miło Cię słyszeć.
Witam serdecznie, hej.
E, Dobrze, to Kinga, w takim razie zacznijmy tak na rozgrzewkę od standardowego naszego pytania. Jak zaczęła się Twoja przygoda z pisaniem? Czy Ty pisałaś na początku do szuflady, czy to było takie po prostu marzenie od zawsze? Skąd w ogóle pomysł na to, żeby stworzyć coś, coś od siebie? Bo wiem, że na pewno debiutowałaś w tym samym wydawnictwie co ja, w wydawnictwie Nowa A R S. Twoja powieść właśnie Lokatorka, gdzie już troszeczkę zapoznałam się z Twoją twórczością, też zdobyła bardzo pozytywne opinie.
Mhm.
Skąd pomysł na tą powieść i w ogóle właśnie jak to się wszystko zaczęło?
E, zacznijmy od tego, że ja od zawsze lubiłam czytać, e, i nie miałam problemu, żadnego problemu z pisaniem i w szkole podstawowej moim jednym z ulubionych przedmiotów, a właściwie chyba najbardziej ulubionym, był język polski. I to do tego stopnia lubiłam pisać, że, e, mój starszy brat zgłaszał się do mnie i ja pisałam jemu wypracowania. E, on mi pomagał w matematyce, ale no tak to wyglądało. Między nami jest różnica wieku około trzech lat, a mimo to ja pomagałam mu pisać, e, przygotowywać się do matury ustnej z polskiego, pisałam mu te wypracowania, więc gdzieś tam od zawsze miałam taką, e, łatwość, e, w pisaniu i łatwiej byłoby, było mi się wypowiedzieć, e, właśnie w formie pisemnej niż tak w formie ustnej, więc to przychodziło mi bez trudu. I pamiętam, takim momentem przełomowym, e, był Harry Potter. E, jak zostałam zarażona tą całą, e, popularnością tej książki i, i czytałam po nocach gdzieś tam pod kocem z latarką. I pamiętam, że wtedy sobie jako dziecko pomyślałam, że byłoby super kiedyś napisać samodzielnie taką książkę. No ale jak to wiadomo, te dziecięce marzenia zostają, e, zazwyczaj pogrzebane, a gdzieś później, jak już, e, byłam coraz starsza, poszłam też na studia filologiczne, więc ciągle gdzieś te pisanie, e, było mi bliskie, e, bo z wykształcenia jestem również, e, tłumaczem.
Pracuję również jako lektor języka angielskiego, więc ten język cały czas gdzieś mi towarzyszył. I w pewnym momencie założyłam bloga i na tym blogu zaczęłam opisywać to, co się dzieje, bo postanowiliśmy z mężem kupić pewne nieruchomości i mieliśmy tam lokatorów w, w tych nieruchomościach, no i przygody tych lokatorów były naprawdę niecodzienne i, i przeróżne. I ja przez krótki okres czasu pisałam sobie tego bloga, te historie śmieszne tam opisywałam całkowicie anonimowo i to się bardzo wtedy ludziom podobało i, i wtedy już wiedziałam, że te pisanie, które te, te teksty, które tworzę, że one mają sens i mają swoich odbiorców, no ale nie było na to czasu. Pojawiły się dzieci, gdzieś tam kariera i, i, i to wszystko zostało odłożone na bok, aż do pewnego momentu, gdzie czytając kolejną książkę, która mi się nie podobała, stwierdziłam, że chyba czas najwyższy napisać coś samemu, samodzielnie dla siebie. I ta książka Lokator właśnie, która powstała, to miała być książka na poprawę humoru. Taką, którą ja w danym momencie chciałabym przeczytać właśnie wtedy, kiedy mam gorszy dzień. No i, i mój mąż któregoś razu powiedział, on jej nie czytał, natomiast już tyle się o niej nasłuchał i znał tych bohaterów dokładnie, że, że mi powiedział któregoś dnia, wiesz co, spróbuj to wydać. No i tak to właśnie się zaczęło.
Czyli tak naprawdę to był ten impuls taki do wydania, był między innymi twój mąż. A czy te e, właśnie historie, które są w Lokatorach, e, to są właśnie te mniej więcej historie, które opisywałaś na blogu?
Tak.
Czy inspirowałaś się tymi?
Nie, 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 nie.
Czy to jest zupełnie, czy to jest zbieg okoliczności po prostu?
Znaczy się, tytuł był inspiracją jakby do tego, natomiast to jest historia całkowicie zmyślona, nierealna, ale to, co opisywałam kiedyś na blogu, no to jest bardzo bliskie rzeczywistości i tam już były poruszane takie kwestie bardzo takie realne.
E, dobrze, czyli literatura obyczajowa. E, to był właśnie taki pomysł bardziej wzięty z życia, żeby zająć się akurat tym rodzajem literatury, że na przykład nie fantastyką, nie kryminałem i tak dalej. Jakie są takie tematy dla ciebie ważne, które właśnie w swoich powieściach poruszasz? Co to musi być takiego konkretnego, co musi mieć dla ciebie taka dobra książka obyczajowa? Bo mówiłaś, że piszesz właśnie, bo sama chciałabyś przeczytać taką historię. Czyli jakie są dla ciebie takie mm, clue po prostu dobrej powieści obyczajowej i dodatkowe pytanie od razu, czy twoi bohaterowie są inspirowani również rzeczywistością? Tak jak mówiłaś troszeczkę o tych lokatorach, czy oni znajdują odzwierciedlenie w rzeczywistości, moglibyśmy ich spotkać gdzieś obok siebie?
No to zaczniemy od początku, że dla mnie najważniejsze są relacje. To, jak ludzie ze sobą funkcjonują, jak ze sobą współżyją, to mnie bardzo interesuje i fascynuje i bardzo bliski jest mi temat odrzucenia drugiego człowieka. I myślę, że w każdej, na razie do tej pory książce, którą napisałam, gdzieś ten motyw odrzucenia właśnie drugiej osoby jest obecny i myślę, że ja jeszcze przez dłuższy czas z tym motywem się nie rozstanę, bo on jest mi bardzo bliski. Natomiast jeśli chodzi o bohaterów, to nie, te osoby nie są inspirowane prawdziwymi, żyjącymi osobami. Ja u swoich bohaterów zapożyczam jakieś cząstki, elementy charakterów osób, które istnieją dookoła mnie, natomiast nie zdarzyło mi się i raczej mi się nie zdarzy, żeby wziąć tak, zrobić kalkę i, i skopiować osobę, która jest w moim życiu e, takim prawdziwym, obecna, żebym ją przeniosła do powieści. To raczej się nie wydarzy.
Dobrze. I to tak,
A obyczajówki dlatego, że ja po prostu sama bardzo lubię te książki. Ten gatunek jest mi bliski. Uwielbiam też książki fantasy, ale książki fantasy są bardzo trudne do napisania. To są książki bardzo skomplikowane, szczególnie jeśli opieramy się na jakimś zupełnie nowym świecie, który musimy wykreować. I ja nie miałam takiej odwagi. Myślę, że na tamten czas brakowało mi też przede wszystkim umiejętności, żebym mogła to sprawnie opisać.
Tak, zgadzam się, tutaj poruszałam już ten temat z innymi autorkami, że ja na przykład podziwiałam, jeśli one pisały fantasy, bo dla mnie to też jest temat bardzo odważny, wykreować od zera całkowicie nowy świat, zwłaszcza że mamy tyle przepięknych powieści, więc e, to nasza taka trudność też tym, że potrafimy się przyznać do tego, że czasami jesteśmy niegotowi na to, żeby jeszcze podjąć się pewnej tematyki, jest też y, godny jak najbardziej poszanowania i dobrze, że piszemy w takim razie mm, powieści, książki, które sami właśnie lubimy, które że odzwierciedlają tak naprawdę nasze pasje i właśnie do tych pasji chcę przejść twoich, ponieważ właśnie tematem naszego odcinka jest głównie jak pogodzić te pisanie.
Mhm.
Masz tyle zainteresowań, masz tyle rzeczy, masz rodzinę na głowie, masz pełno pasji i jak ty w ogóle znajdujesz czas, żeby to wszystko sobie pogodzić? Kiedy ty piszesz tak naprawdę? Kiedy faktycznie wszyscy śpią, czy jednak masz jakiś harmonogram tak naprawdę dnia, czy nie wiem, masz takie, że dobra, codziennie chociaż dwie, trzy strony napiszę, czy to jest totalnie spontan, jak musisz mieć wenę po prostu, tak? Jak, jak też rodzina właśnie na to reaguje, dzieci, jak to jest u ciebie właśnie z tą codziennością? Jak, jak wygląda taki twój przykładowy dzień e, Kingi Serafin?
No to wygląda to tak, ja wstaję około piątej albo szóstej rano, no i wiadomo, wszyscy się szykują do pracy, ja też wychodzę do pracy.
I pracuję w różnych godzinach. Znaczy ja zawsze zaczynam rano, natomiast mam taki luksus, że nie pracuję bardzo długo. Czasami faktycznie jest tak, że muszę wrócić do tej pracy w ciągu dnia i, i ta, te godziny są takie nieregularne. Natomiast po pracy, jak wracam, no to zajmuję się dziećmi, synowie czekają, odrabiamy lekcje, zawsze tam jeszcze są jakieś dodatkowe zajęcia i to wszystko tak naprawdę, te całe pisanie jest z takiego doskoku. Jeżeli wiem, że na przykład jestem w domu o godzinie czternastej, a dzieci wracają o czternastej trzydzieści czy tam czterdzieści, to ja dosłownie biegnę do tego domu, o-, odpalam komputer i siadam. Dlatego ja na przykład bardzo często pracuję z planem powieści, bo ja nie mogę sobie pozwolić na to, żebym tak usiadła i dopiero zaczęła się zastanawiać, co ja mam tam napisać, bo zanim bym się zastanowiła, to ten czas na pisanie by mi się skończył, więc ten plan powieści jest mi bardzo pomocny, ale nie w każdej książce bazuję na tym planie. No więc tak, znajduję tutaj chwilę czasu, czasami jak zawożę dzieci na zajęcia dodatkowe i mam tą dodatkową chwilę czasu, tam jest zawsze jakaś godzina czy półtorej godziny, to też szybko wracam do domu i szybko piszę, gdzieś w międzyczasie jeszcze jest jakiś obiad i, i tak dalej. I wieczorem, kiedy jest już mąż w domu i on się zajmuje domem, to gdzieś nieraz uda mi się jakieś pół godziny, godzinę. Czasami jest tak, że faktycznie e, wszyscy idą spać, a ja piszę. Najbardziej pomocne są wakacje. Jak wysyłam dzieci gdzieś na jakieś obozy, czy, czy moi synowie jadą do babci i do dziadka, no to wtedy jest taki maraton. Mój mąż wychodzi do pracy i ja przez ten cały czas piszę. Od rana do tej godziny siedemnastej, do osiemnastej. Czasami jestem tak wklejona w pisanie, że nawet jak on przychodzi z tej pracy, to ja potrafię siedzieć do dwudziestej pierwszej, do dwudziestej drugiej, więc taki najintensywniejszy czas mam właśnie w trakcie wakacji, to jest około tak dwa tygodnie, czy jakieś dłuższe weekendy. No to tak to właśnie wygląda. Zawsze jest to gdzieś tak z doskoku. Zamiast obejrzeć serial czy poczytać książkę, to ja biorę laptopa i, i piszę. No tak w skrócie.
I po prostu brakuje jak zwykle, do, brakuje po prostu doby, najlepiej jakby ona była troszeczkę jeszcze czterdzieści osiem godzin, jednak by miała nie dwadzieścia cztery, to myślę, że pogodzenie tych obowiązków byłoby chyba zdecydowanie łatwiej, a zwłaszcza to wielkie chapeau bas dla, właśnie dla ludzi, którzy, bo myślę, że większość osób ma takie wrażenie, że okej, napisała powieść, jest pisarką i w sumie ona nic chyba więcej nie robi. I jak ona ma super, bo ona pisze i w ogóle, o Jezu, tak wydaje mi się, że mamy troszeczkę spaczone, to jest złe słowo, bo go użyłam, ale troszeczkę mm, dziwny obraz osób z zewnątrz ma właśnie wykreowany nasz obraz troszeczkę, bo im się wydaje, że my zajmujemy się pisaniem, mamy lekko, fajnie, przyjemnie, bo my napiszemy i w sumie to tylko tyle, a bardzo dużo osób nie zdaje sobie sprawy, że my też mamy etaty, mamy dzieci, mamy różne obowiązki, mamy studia.
Mhm. Tak.
Wiele autorek właśnie, z którymi piszę, oni się okazuje, że bardzo czasu, mają mało czasu, żeby się ze mną spotkać, bo oni, poczekaj, bo ja mam studia, bo ja mam pracę, bo ja mam etat, ja sama pracuję też na etacie i się okazuje, że to nie jest tylko tak, że my jesteśmy pisarkami, jesteśmy mama, mamami, żonami, jesteśmy ciotkami, jesteśmy po prostu pracownicami, zwykłymi, jesteśmy zwykłymi ludźmi, a nie wiem, czy ty to odczułaś właśnie, takie pytanie dodatkowe, czy odczułaś takie coś od sobie ze strony zewnętrznej, kiedy zaczęłaś pisać, jak twoi znajomi zareagowali, czy oni, oni zmienili troszeczkę postrzeganie samej ciebie, czy ty jednak oni wiedzieli, że jesteś, a to jest stara Kinga, tylko znalazła sobie dodatkowe zajęcie, czy jednak odczułaś to, że ludzie biorą ciebie tylko za pisarkę, a zapomnieli, że jesteśmy czymś o wiele, wiele więcej.
Tak. E, nie, ja tego tak nie odczułam. U mnie to było bardziej w drugą stronę, ja nikomu nic nie mówiłam, ja się w ogóle nie przyznawałam. E, i jakby wszyscy zostawili, moi znajomi zostali postawieni przed faktem dokonanym i wtedy było takie, ale jak to? Jak to napisałaś książkę? Mówię, no normalnie napisałam książkę. Moja mama, e, kompletnie nie była zdziwiona, ona po-, po-, powiedziała coś w stylu, no okej. E, nie zdziwiłabym się, gdyby nawet padło stwierdzenie, no w końcu. E, mój mąż miał najgorzej, bo on był przy tym całym procesie, e, twórczym i on tylko tak doglądał, co z tego wyjdzie, coś wyjdzie czy nie wyjdzie. On, on zawsze ma najgorzej ze wszystkich, bo on po prostu nie ma szansy mi odmówić i on musi w tym wszystkim uczestniczyć. E, natomiast no, moi znajomi byli wszyscy zdziwieni i to jest tak, że większość moich znajomych do tej pory nie wie, że ja piszę książki, że ja te książki wydaję. E, nie mam takiej, o ile up-, jestem gdzieś tam w tych mediach społecznościowych i nagrywam filmy, to jak przychodzi co do czego w świecie rzeczywistym, jest mi bardzo ciężko się przełamać i, i powiedzieć, no bo jakby to miało wyglądać, tak no cześć, a wiesz, że napisałam książkę, no jakoś to w ogóle nie jest w moim stylu nie, i ja tak nie umiem. I moi znajomi zawsze zadają mi pytanie właśnie, kiedy ty to robisz, przepraszam, a kiedy ty masz na to czas? No, no bo wiedzą, jak wygląda moje życie i, i ile też rzeczy dzieje się dookoła, no i oni się zastanawiają, kiedy ja to piszę. No właśnie piszę tak z doskoku, e, często nocami. Zdarzało mi się też wstawać, e, wcześnie rano, kiedy wszyscy wstali, też żeby coś napisać. E, no to tak to właśnie wygląda. A nawet moja mama, pamiętam, były takie wakacje, że przyjechałam z dziećmi do moich rodziców, bo moi rodzice mieszkają bardzo daleko, jesteśmy tutaj w miejscu, w którym mieszkamy sami.
Nie ma żadnej babci, cioci, wujek jest tylko jeden, ale wujek to wiadomo też nie zawsze może zostać. No i, i właśnie pamiętam, były takie wakacje, gdzie moja mama mówi, przyjedź, ja ci zrobię, dziecko, takie warunki, że będziesz pisała. I faktycznie ona zajmowała się moimi dziećmi cały dzień, ich praktycznie nie było od samego rana do godziny piętnastej czy szesnastej i ja nic nie musiałam robić. Był ugotowany obiad, było posprzątane, bo to u rodziców w domu i mama mówi, pisz dziecko, usiądź i po prostu pisz, niech nic cię nie interesuje. I to właśnie było wtedy, pamiętam, takie lato, że, że ja wtedy napisałam e, całą książkę w wakacje.
Cudownie. Życzę każdemu naprawdę, żeby miał też takie wspierające osoby wokół siebie, żeby tak naprawdę rodzina i przyjaciele nas jak najbardziej wspierali, bo to jest różnie, bo czasami wiadomo, że kiedy zaczynasz osiągać sukces i zaczynasz się pokazywać w social mediach, to, to też bardzo weryfikuje, przynajmniej z mojego doświadczenia, troszeczkę nasze otoczenie, ale każdemu życzę takiej mamy wspaniałej i takiej rodziny, która po prostu wie, że masz pasję, że chcesz to robić i jeszcze ci do tego pomaga. Ale ty powiedz mi, Kinga, czy ty masz po prostu przy tylu obowiązkach czasami nie masz wrażenia, że chcesz to rzucić cholerę, po prostu powiedzieć sobie, dobra, mam dość, po co ja się za to zabrałam, czy jednak to marzenie od zawsze było takie, że ty, okej, mam czas, napiszę, bez presji, czy są jednak takie momenty po prostu zwątpienia, zwłaszcza kiedy wyszła twoja pierwsza książka, więc też musiałaś się z opinią, z takim feedbackiem spotkać, tak? Nie każda opinia jest dobra i czy to w jakiś sposób nie wpłynęło na to, że miałaś wątpliwości jakiekolwiek, żeby kiedyś to rzucić w cholerę po prostu?
Ja mam takie wątpliwości średnio co drugi tydzień. <laughs> I to nie jest tak łatwo i różowo. Ja jestem bardzo pozytywnie nastawioną osobą do świata. Ja zawsze widzę, to mam tą szklankę wody do połowy pełną. Mój mąż ma do połowy pustą, ja mam do połowy pełną. Ale ja bardzo wierzę w ludzi i mam, jestem strasznie uparta. I jak sobie już wezmę coś za cel, to ja po prostu nie spocznę, póki tego nie osiągnę. Efekt może być różny, ale do tego celu dojdę i jestem bardzo uparta, czasami aż za bardzo. I też y, miewam takie dni, y, gdzie po prostu mam dosyć. Mam dosyć i ja się w ogóle nie spodziewałam, że jakby ta cała e, sfera, jak to my mówimy, book media, że to tak wygląda, że czasami są takie jakieś dramy, w ogóle mi to do głowy wcześniej nie przyszło, że to wszystko tętni własnym życiem. E, I ostatnio miałam taki duży kryzys. Ja w ogóle bardzo ciężko e, przeżyłam wydanie swojej drugiej powieści i do tej pory myślałam, już tyle w życiu przeszłam, więc myślałam, że już mnie nic nie złamie, ale się zaskoczyłam, bo gdzieś tam to, co się działo przy wydaniu tej drugiej powieści, bardzo mocno odbiło się na moim zdrowiu psychicznym.
E, I to do tego stopnia, że no, przez miesiąc czasu, e, no, byłam gdzieś na lekach uspokajających, gdzie w życiu się nie spodziewałam, że coś takiego może się wydarzyć. No ale nie, no, nie spodziewałam się, że, że cała ta otoczka, te bookmedia, że ktoś mi mógł, może w ogóle chcieć zaszkodzić i, i to z takich zupełnie błahych, e, przyczyn. E, nie podoba mi się też, e, na przykład, jak ocenia się autorów, e, pa-, przez pryzmat ich książki. Od razu ludzie bardzo często wypowiadają się na temat samego autora, gdzie tak naprawdę zupełnie nie znają tej osoby, a przecież to, co my tworzymy, to jest fikcja literacka i oczywiście musimy brać odpowiedzialność za swoje słowa, czy za to, co my tam opisujemy, ale są też tego pewne granice. Fikcja, jakby nie było, zawsze będzie fikcją.
Tak, bardzo, bardzo ciężki temat ogólnie, który moglibyśmy tak naprawdę rozwijać godzinami, bo to, z czym musimy się mierzyć, to wydaje się ludziom, że kiedy napiszę jakiś, to jest dla nich tylko komentarz.
Mhm.
I ja też spotkałam się i osobiście z różnymi opiniami na swój temat swojej książki i miałam bardzo faktycznie BookTok, book media i to, co tam się dzieje, to jest temat w ogóle chyba na podcast czterogodzinny moim zdaniem, ponieważ ja nie spodziewałam się e, takiego hejtu, że tak można w drugą stronę.
Tak. Mhm.
Ja tu oczywiście nie będę Ci pytała, Kinga, o dokładne szczegóły i co takiego Cię zaskoczyło, bo nie chciałabym, żeby tutaj po prostu, żebyś musiała przeżywać to ponownie. Ja też ostatnio byłam świadkiem, gdzie nawet na zwykłej patronce bardzo, bardzo brzydka sytuacja się odbiła i myślałam, że to jest społeczeństwo, które tak naprawdę bardzo się wspiera, a okazało się, że potrafi bardzo podcinać skrzydła. Także ja mam nadzieję, że będziesz o tym...
No u mnie też właśnie zaczęło się od patronki, więc jakby patronki, która nie została patronką, od tego wszystkiego się zaczęło.
Mhm. No właśnie i dlatego mówię, tutaj to jest w ogóle dla mnie dramat, trochę dramat, bo ja jestem przerażona tym, w jaki sposób ludzie potrafią się do siebie odzywać, jakie dramy tworzyć po prostu i zamiast właśnie dmuchać sobie nawzajem skrzydła i żeby to było po prostu piękne społeczeństwo, okazuje się, że czasami niektórzy ludzie w ogóle nie zdają sobie sprawy, jak prostymi słowami potrafią kogoś ugodzić, a nie wiedzą, czy na przykład ta osoba ma depresję, czy na przykład z czym ta osoba, tak jak mówiłaś, mierzy się w życiu osobistym i um, to jest temat chyba, który naprawdę trzeba będzie poruszyć, który ja widzę, że niektórzy ludzie poruszają, ale i tak jest cały czas ta większość, mi się wydaje, ludzi, którzy niestety bardzo, bardzo potrafią człowieka podniszczyć i nie zdają sobie sprawy, jak, jak wielką krzywdę robią, bo mi się wydaje, że to jest tylko jeden komentarz na zasadzie, że nie wiem, tak jak ja usłyszałam ostatnio od autorki, że to jest gówno. Oni nie mają konstruktywnej krytyki, tylko tak naprawdę potrafią nam powiedzieć jednym słowem, że to jest po prostu shit i że tak naprawdę My, tak jak mówisz, tworzymy po prostu, to jest fikcja, a oceniają nas przez pryzmat naszych książek, tu całkowicie się z tobą zgadzam jako autora, lub nawet kiedy ja miałam mm, źle przeprowadzoną korektę i ludzie zaczęli mnie oceniać na zasadzie, że za przeproszeniem, tu się brzydko bardzo wyrażę, zjebałam, mm, ale nie do końca ja miałam na to wpływ. My nie do końca mamy na to wpływ też na odbiór, a potem jesteśmy oceniani na pryzmacie, nie wiem, bo jak ja to też mówiłam w innych podcastach, że niestety ludzie są jak nasze cztery litery.
Mhm.
Każdy ma swoją i nie każdemu ta książka się spodoba. I ja, roz-, ja całkowicie szanuję konstruktywną krytykę, ale całkowicie nie szanuję hejtu i tu powinniśmy się zatrzymać i postawić kropkę, żeby czasami się zastanowić dwa, trzy razy, zanim napiszemy cokolwiek lub pomyślimy, w ogóle zastanówmy się po prostu, do wszystkich naszych słuchaczy i czytelników, zastanówmy się przez chociaż trzy sekundy, zanim coś napiszemy czasami, bo potrafimy naprawdę ugodzić człowieka, a to nie o to chodzi. Powinniśmy się wspierać jak najbardziej. Także ja Ci dziękuję, Kinga, że poruszyłaś trochę tą kwestię, tak jak mówię, ja nic to zostawiam dla Ciebie i bardzo, bardzo Cię szanuję jako autorkę, jako człowieka, więc mam nadzieję, że takie sytuacje jak najmniej Ci się przydarzą, bo nie powinny nikogo z nas dotknąć. Mm. Więc, bo każdy z nas w ogóle też piszemy i dajemy możliwość drugiej osobie poznania takiego świata, bo ja też piszę dla ludzi, żeby oni właśnie tak jak ty trochę, żeby mieli możliwość oderwać się tej rzeczywistości, żeby przeczytali coś fajnego, to czasami bardzo dostajemy za to po dupie, a, a się okazuje, że potem po prostu...
Tak.
A potem jest skąd, dlaczego my nie mamy motywacji, dlaczego nagle znikamy? No właśnie, dlatego, że większość nie widzi kulis, tych wszystkich kulis i całego tego e, tak naprawdę naszej pracy, którą też to nie jest tylko, że napisałyśmy i to jest koniec, to są promocje, to są spotkania, to są odpowiedzi, to są komentarze, to są recenzje i tego jest taki ogrom, że e, no mówię, ja bym mogła o tym mówić godzinami, ale myślę, że tak naprawdę nie mamy na to czasu, żeby aż tak to rozwinąć.
No,
E, ale mówię, Kinga, ode mnie wielkie słowa szacunku do ciebie i myślę, że e, każdy powinien usłyszeć te słowa, to co powiedziałaś i zrobić sobie chwilę refleksji po prostu nad tym.
E, jakby w ogóle jest też tak, że kiedy ja zaczynałam, e, wchodzić w ten świat pisarski do publikowania książek, ja kompletnie nie byłam przygotowana na to, z czym się, e, zmierzyłam. I jakby w ogóle w mojej wyobraźni nawet nie istniało to, że autor musi się tak promować w tych wszystkich mediach, że musi tyle robić, a wręcz mam wrażenie, że dzisiaj wydawnictwa bazują też głównie na tym, jak ten autor prowadzi swój wizerunek w mediach społecznościowych, bo o ile ja chciałam założyć, e, Instagram, chciałam założyć TikToka, to w ogóle nie miałam planu na to, żeby siebie pokazywać, nagrywać filmiki, żeby śp-, tańczyć gdzieś tam w ogóle do tych, e, filmów i, i nie wiadomo co. Ja myślałam, że wystarczy, że sobie pokażę książkę, nie wiem, dam jakieś motywy, także no, to było jak takie <laughs> wiadro zimnej wody.
wylane na głowę. Byłam zszokowana bardzo, a potem im głębiej zaczęłam wchodzić w to wszystko i odkrywać, jakie to właśnie są konflikty między ludźmi, jak tutaj ktoś rozmawia z tobą i jest uśmiechnięty i zadowolony, a z drugiej strony potrafi napisać na twój temat w internecie różne bardzo nieprzyjemne rzeczy, no to bardzo się zdziwiłam, bardzo się zdziwiłam, ale ja nie jestem raczej z takich osób, które gdzieś miałyby to upubliczniać i, i wyciągać. Hmm, ja wierzę mocno w karmę. E, Interesuję się zresztą e, kulturą wschodnią, Orient to jest mój żywioł, także ja bardzo mocno wierzę w karmę i wierzę w to, że gdzieś tam kiedyś to, co dajemy, w końcu do nas wróci, więc na spokojnie, na każdego przyjdzie pora.
Oczywiście, prawda, Kinga, ja tu zgadzam się również z Tobą. Um, I powiem tak, że faktycznie ten kubeł zimnej wody, bo ja też myślałam na początku, że liczy się treść, nie? Że ważne jest to, co napiszesz, czy to jest fajne po prostu, że myślałam, że to jest tylko jedna składowa. I kiedy ja wysyłam swoje pierwsze propozycje wydawnicze, a potem weszłam w tych świat bookmediów i się okazało, że niektórzy nie wydadzą książki, bo nie mają zasięgów. I to jest, to jest dla mnie tak przerażające, że po prostu ja nie wiem, co ja mam na ten temat powiedzieć, bo kiedy ja widzę dziewczyny, które tak się starają, które mówią, że mają takie fajne książki, ale odrzucane są przez to, że nie mają ilości obserwujących, to jest po prostu, nie wiem, na co wydawnictwa teraz patrzą, ja nie widzę tam żadnego,
Tak. No moje książki też nie są wydawane, bo też nie mam takich zasięgów, jakbym może mogła mieć. Więc moje książki, niektóre też raczej, jeżeli pewnie sama ich nie wydam, to nie zobaczą niektóre światła dziennego.
powiem tak, kolejny temat, który niestety jest bardzo, bardzo obszerny i powiem tak, znowu chyba go zostawię po prostu na kiedyś. Mam nadzieję, że może jeszcze będziemy mogli jakiś odcinek na ten temat nagrać, ponieważ tych tematów jest po prostu ogrom i można o nich gadać godzinami, ale tak, karma wróci.
Jasne.
Karma wróci, niestety też się zgadzam, mam nadzieję, że naprawdę postaramy się dmuchać sobie w skrzydła, a nie je podcinać. I koniec. Taka rada od Kingi. Od Kingi, która jest totalnie autentyczna i która robi kupę dobrej roboty. Co byś powiedziała innym autorkom, które też mają tyle rzeczy na głowie? One żeby się nie poddały po prostu, bo nie każdy jest tak zmotywowany, powiedzmy, nie każdy jest taki spięty, że dobra, doprowadzę to do końca, tylko przez to właśnie ile my czasami szamba, za przeproszeniem, mamy na swoich barkach.
Mhm. Tak.
Jaką taką radę na koniec naszego podcastu byś dała autorkom lub takiej młodszej sobie, która po prostu, co byś jej powiedziała, żeby nie zrezygnowała? Co byś jej powiedziała, kiedy ona ma tyle obowiązków na głowie, ma dzieci, ma inne pasje, ma, ma pracę i jak, co byś jej powiedziała, żeby ona jednak cały czas próbowała iść do przodu, cały czas próbowała się wspinać i wierzyła przede wszystkim w siebie?
E, powiedziałabym jej, zrób sobie plan, dziewczyno, zrób sobie plan, idź zgodnie z tym planem, ale się nie śpiesz, e, i pisz faktycznie wtedy, kiedy możesz i kiedy chcesz, a jeśli potrzebujesz przerwy, to nie zapomnij, że ta przerwa jest niezbędna, żebyś mogła dalej pisać. I tyle.
Piękne słowa. Piękne słowa. Ja Ci bardzo dziękuję, Kinga, za, za szczerość.
Dziękuję.
Przede wszystkim za, dziękuję Ci za obecność. E, mam nadzieję, że naprawdę ten mm, trudne tematy również zostaną wyciągnięte troszeczkę na wierzch i więcej osób od nich usłyszy. A w takim razie ja bardzo dziękuję naszym słuchaczom i naszym odbiorcom. To był podcast Między nami autorkami o tym właśnie, jak pisze się po nocach i jak godzi się naszą pisarską stronę tak naprawdę z naszym życiem prywatnym. I jeśli ten odcinek Ci się podobał, to zostaw komentarz, subskrybuj i słyszymy się w kolejnym odcinku. Mnie również było bardzo miło. Dziękuję Ci, Kinga, za obecność i do usłyszenia w następnym odcinku.
Bardzo dziękuję.